Fort Sokolnickiego, marzec dwa tysiące trzynastego, Warszawa. Kuratorem wystawy jest Agnieszka Pietrzykowska. W Forcie są zaprezentowane najnowsze płótna z dwa tysiące dwunastego roku i dwa tysiące trzynastego. Ta wystawa, mam nadzieję, że przynajmniej w jakiejś części potem pojedzie do Paryża i do Lyonu w maju. Są to obrazy, które właściwie są malowane, ja to zawsze mówię, alla prima. Płótna powstają często w jakimś dłuższym, określonym czasie. Niejednokrotnie płótno jest zaczęte, potem gdzieś odstawione na bok i potrzeba dopiero paru tygodni, żeby do niego wrócić. Czasami zdarza się również tak, że te obrazy są malowane w jednym dniu, w jednej chwili, bo tak naprawdę dla mnie najważniejsza jest chwila. Uciekam od wszelkich reguł, manifestów. Podobnie jak malarstwo, które jest dla mnie właściwie drogą, a nie celem, również pisanie jest dla mnie drogą. Dla mnie ważniejsze jest proces powstawania tekstu, proces powstawania rysunku, akwareli, obrazu, niż sam cel. Dlatego nie chciałbym popadać w rutynę i kiedy zaczyna mi się za dobrze malować, obraz odstawiam. Jeżeli za dobrze mi się maluje prawą ręką, maluję lewą ręką. Gdy obraz powstaje w pracowni, zdarza się chwila pewnej świadomości, jaka już więcej nigdy się nie pojawi. Może zdarzyć się inna, łudząco podobna, lecz nigdy ta sama. Owa świadomość to szansa na uratowanie płótna, gdyż tak naprawdę ja nie maluję, tylko ratuję obrazy, które zaczynam w szale twórczym, a on w niczym nie przypomina natchnienia opisywanego przez poetów. Iskra tej świadomości pozwala na użycie pędzla z odpowiednią animacją określonej farby, aby coś mogło zacząć nowe życie na płótnie.
Witam w imieniu Centrum Sztuki Fort Sokolnickiego. Witam w imieniu Fundacji Kultura w Starych Murach. Ja nazywam się Aga Pietrzykowska i prowadzę tą galerię. Bardzo miło mi powitać Państwa w ten wiosenny wieczór, <laughs> który niestety zbyt ciepły nie jest, ale może nasze dzisiejsze wydarzenie troszeczkę ociepli klimat. Mam okazję dzisiaj przedstawić Państwu Jerzego Treita w ramach promocji właśnie artystycznej galerii W ramach działania Fortu, w ramach działania promocyjnego artystów. Przedstawiamy Jerzego, który mieszka, pracuje w Polsce, we Francji, na całym świecie, tak.
Na całym świecie.
Ale zanim to zrobię, chciałabym również przedstawić tutaj osoby, które współpracują razem, razem ze mną. Kasia, prezes Fundacji Fort Kultura w Starych Murach oraz Kasia Wijas, prezes całego Centrum Sztuki Fort Sokolnickiego. Zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Masłowska. Witam serdecznie wszystkich w Centrum Sztuki Fort Sokolnickiego. Bardzo witam serdecznie na naszym wernisażu, jak również zapraszam wszystkich na nasze kolejne wydarzenia artystyczne, które na bieżąco dzieją się w Forcie Sokolnickiego. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu, witamy w Forcie jeszcze raz, ja też powitam bardziej tak ogólnie. To jest miejsce zupełnie nowe, miejsce niekonwencjonalne, ponieważ nie jest prowadzone przez urzędników, a jest prowadzone przez spółkę składającą się z grupy kobiet. Grupa kobiet walczy o to, żeby, żeby kultura tutaj była, żeby była na Żoliborzu, żeby była na, nazywamy to na wyciągnięcie ręki dla Państwa, dla każdego, żeby się Państwo czuli tutaj jak, jak u siebie w domu, żeby Państwo mogli współtworzyć to miejsce, bo my same tego nie, nie jesteśmy w stanie zrobić. Serdecznie zapraszamy na nasze wystawy, na nasze koncerty, na nasze, na nasze wydarzenia kulturalne, a teraz przede wszystkim serdecznie Państwa zapraszamy do tej wspaniałej galerii pana, pana Jerzego. Ja jestem zachwycona, ja powiem szczerze, przyznam się tutaj niekulturalnie, <laughs> że mam pierwszy raz okazję zobaczyć takie piękne rzeczy, że, że nie miałam, e, znaczy słyszałam oczywiście o Panu, ale nie, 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 nie był mi Pan tak bliski jak teraz, więc jestem, e, jestem naprawdę zachwycona tymi dziełami i przekazuję Panu mikrofon, żeby Pan coś o sobie nam opowiedział. Serdecznie dziękuję i zapraszam.
Ja też bardzo serdecznie wszystkich witam. Przyjaciół, znajomych, tych, których bardziej i mniej znam. Chciałem serdecznie podziękować przede wszystkim Agnieszce, która jest kuratorem tej wystawy, za zorganizowanie tego pokazu moich obrazów. Bardzo serdecznie chciałem podziękować Magdzie Woźniak, która tutaj jest. Jest założycielką Art Imperium, <clears throat> które mnie wzięło pod swoją, można powiedzieć, opiekę i pieczę. O obrazach chyba nie będę miał co do powiedzenia, no bo właściwie wszystkie namalowałem, <laughs> także myślę, że
Wszystkie znam.
tak. Będę do dyspozycji oczywiście podczas dzisiejszego wieczoru, także wolę pytania osobiste. Natomiast jak będą jakieś ogólne, no to również chętnie odpowiem.
I część literacka uzupełni.
Tak. I część literacka oczywiście, bo jestem również wykonawcą literatury i popełniłem książkę, której dzisiaj jest oficjalna właściwie premiera. Dlatego ci z Państwa, którzy chcieliby coś więcej wiedzieć o mnie, to zapraszam do czytania.
Jakaś niespodzianka.
I tam również są wszystkie odpowiedzi na wszystkie Was nurtujące pytania o sztuce i nie tylko, o moich podróżach, o ludziach, których kiedyś spotkałem i do dziś spotykam.
No to brawo. Dzień dobry, Magda Woźniak się nazywam. Dla tych z Państwa, którzy nie mieli okazji mnie poznać. Tak jak Jerzy wspomniał, jestem założycielką Art Imperium, jednocześnie redaktorem naczelnym portalu kulturalnego. W ramach promocji sztuki i artystów, co jest naszą głównym, naszymi głównymi założeniami, obejmujemy artystów, wielu artystów z różnych dziedzin patronatem artystycznym i medialnym Artistic Guarantee of Art Imperium. I takim patronatem jest również objęty Jerzy. Jerzy, oficjalnie na Twoje ręce
Bardzo dziękuję.
przekazuję. Bardzo proszę. To jest stały patronat artystyczny, medialny Art Imperium, także będziemy wspierać we wszystkich działaniach Jerzego. Tak samo wsparliśmy działania związane z publikacją książki, z wystawą i ze wszystkim, co Jerzego będzie dotyczyło, oczywiście artystycznie.
Bardzo dziękuję.
Polską sztukę, wspierajmy polskich artystów. Kupujmy dzieła sztuki. Wystawa ta, następnym krokiem jej będzie, będzie Paryż, później Bordeaux, Lyon, przepraszam.
Lyon.
Prawdopodobnie do Polski już te obrazy nie wrócą, także mamy miesiąc na zakupy. Zapraszam serdecznie.
A teraz jeszcze, a teraz jeszcze zapraszamy na część literacką związaną z książką Zapach cynamonu w pomarańczowej farbie, którą poprowadzi pan Rafał Pawlowski z portalu Poeci Polscy Poeci.
Książka powstała dzięki Magdzie Woźniak, czyli Art Imperium, ale mamy też osoby, które, to jest tak, Daria Komf, która zaprojektowała okładkę, Agnieszka Kochańska, która współredagowała razem ze mną um, książkę, Jarosław Trześniewski-Kwiecień, który akurat jest i nie słyszy chyba, napisał słowo wstępne. W każdym razie yy, też przyczynił się do tej książki. Jak z tym malarstwem jest Jerzego? Oczywiście myślałem, że tam są jakieś postaci i tak dalej. Później mi wytłumaczył, że to w ogóle jest inaczej. Ja w dalszym ciągu tego nie rozumiałem.
I okazało się, że pisze i napisał o tym. I tak naprawdę, krótko rzecz ujmując, powstał notatnik, notatnik artysty w podróży. I tam zobaczymy pewnego rodzaju szkice, urwane słowa, trochę więcej tych słów, wiersze. Taki notatnik.
Tytuł tekstu. Smak kawy. Przy kawiarnianym okrągłym stoliku palę papierosa. Dym zmieszany z powietrzem dociera do powieszonych na ścianach mojej galerii obrazów. Piszę ołówkiem. Kolory w porannym świetle wydają się ostre, dopracowane alchemicznie i skończone, pozostawione i opuszczone. W tym ostatnim słowie zawarty jest nokturn nadziei. Początek dnia wydaje się zainaugurowany. Od śniegu za oknem galeria jest jasna, a ja negocjuję sam z sobą o przyszłość. Robię to co rano. Twarz myję, z kropel snu ocieram tożsamość, parzę kawę i próbuję zawiązać rzemienie białej koszuli lnianej. Ładnie się zrobiło.
Nie spotkaliśmy się po to, żeby zobaczyć obrazy Jerzego. Um, książka, może nie, nie nazwijmy tego, że jest pretekstem, ale jeżeli chcecie wiedzieć, jak malarz maluje słowem, po prostu kupcie tę książkę i zobaczcie. I już gdzieś tam w zaułku zapytajcie Jerzego.
Zaułku, zapraszam do zaułków.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy serdecznie.
Brawo!